Cześć, witajcie, tutaj Szwagier. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z gry The newz. Odcinek po dłuższej przerwie, ogólnie po dłuższej przerwie pierwszy odcinek na moim kanale, ale było to spowodowane tym, że po prostu spaliła mi się karta graficzna i dopiero niedawno kupiłem nową, więc mam możliwość e, dalszego nagrywania. E, tak jak mówiłem, gramy w newz. Dzisiaj kolejna miejscówka. Ostatnio już było lotnisko, było ukryta, była ukryta baza wojskowa. Dzisiaj mamy no, nową rzecz, znaczy nową rzecz, bo na moich dawnych odcinkach tego nie było. Dopiero jakiś czas temu to wprowadzili, a dokładniej jesteśmy, zobaczcie sobie tutaj po prawej stronie, NATO Air Force Base, czyli taka baza wojskowa, coś w stylu jak lotnisko na dole, ale wydaje mi się, że minimalnie trochę lepsza. Jest troszkę więcej rzeczy, ale to za chwilkę. Tu jak widzicie, nawet dodali, jak ta baza wojskowa kiedyś nawet tego na mapie nie było, teraz to jest oznaczone. Także troszkę rzeczy się pozmieniało. Dobra. Jesteśmy na tym Air Force Base. Co jest tu fajnego? Oczywiście jest pas startowy, ale co najważniejsze, jest dużo super zombiaków. I to jest obecnie chyba w tej grze najważniejsze, yy, ponieważ yy, snajperki. Yy, snajperki praktycznie dropią z zabicia super zombiaka. No nie powiem, że tylko, bo da się też, yy, da się też gdzieś tam znaleźć, ale jest to naprawdę rzadkie. To nie jest tak jak kiedyś, że się chodziło i w co drugim namiocie była praktycznie snajperka. Pozmieniali to trochę, jest teraz trochę inaczej. Yy, I co? Na terenie całej tej bazy jest, jak dobrze kojarzę, tak z siedem super zombiaków. Jeden przykładowo, przykładowo jednego tam ostatnio zabiłem. Yy, Tutaj na tym rozwalonym samolocie. Drugi cały czas sobie krąży gdzieś tutaj między tymi hangarami. Yy, Trzeci, to później może wam pokażę, jak jest ten hangar, to tam na lewo od niego stoją y, czołgi. I on sobie między tymi czołgami chodzi. Y, kolejny jest na środku pasa startowego. Jeden jest jeszcze tam z końca pasa startowego i dwa tam po lewej stronie, które za chwilę też wam pokażę te miejscówki. Y, czemu ten? Y, pomyślicie, czemu takie kolory, ale jest noktowiz-, noktowizję mam odpaloną, ponieważ jest noc. Y, bez noktowizji tutaj się nie ma co ruszać, jak widzicie po świętach, ale jeszcze choinka sobie ładnie świeci. Kiedyś pod choineczką się y, spełniły przedmioty fajne, przykładowo Santa Backpack. Yy, bardzo fajny plecak, ale jak widzicie, ja na sobie mam praktycznie chyba jeden z, no to jest najlepszy chyba plecak w grze, który mieści yy, dwieście pięćdziesiąt kilo i najwięcej w ogóle itemsów. Także fajna sprawa. Yy, tutaj są takie kontenery, w nich czasem też można coś yy, znaleźć ciekawego.
Tyle, że, zobaczcie, jestem na serwerze, gdzie jest siedemdziesiąt dokładnie jeden osób, ale jest to serwer P V P, P V E, sorki. P V P będzie w swoim czasie. Na razie chciałem wam pokazać jeszcze tą bazę NATO. E, także tutaj tu macie Colorado V dwa P V E serwer. To jest fajna sprawa, jeżeli chcecie po prostu sobie polutować. Czyli boicie się, że wejdziecie na P V P i od razu zginiecie. To jest dobre dla początkujących graczy, którzy po prostu wejdą sobie tutaj, pozbierają sobie pełno broni i przynajmniej z czymś mogą wejść do P V P. I tam po prostu się wtedy yy, zabijać. No i co fajne, że ktoś się nie zna na przykład na, na całej tej yy, tutaj mapie, to sobie pochodzi po prostu yy, i pozwiedza. Fajna jest też opcja, że mam w sumie, czy nie mam? Nie mam. Yy, ale yy, na P V E można jeździć samochodami. Na P V P nie ma takiej opcji. Nie wiem w sumie dlaczego, yy, ale nie da się. Yy, także yy, samochody też są przydatne, żeby sobie przejechać z jednej miejscówki do drugiej. Ja tu w sumie cały czas miałem, ale yy, wyciągnąłem ostatnio widocznie z ekwipunku. Yy, I co, może nam się uda zabić tutaj jakiegoś super zombiaka. Yy, Tu jest fajna miejscówka, bo ja tak w sumie przechodzę, wam nie opowiadam, ale tu jest miejscówka, gdzie, jest, no, gdzie są dziesiątki namiotów, takie typowo militarne namioty, yy, gdzie czasem mogą się spawnić yy, fajne yy, itemsy. Powiem wam, znalazłem tutaj dla siebie akurat przypadkowo V S S-kę. Naprawdę bardzo fajna snajperka. Yy, dodatkowo mam ją teraz obecnie ze skinem, bo tu też... Yy, no to jest troszkę zgapione od C S a, ale twórcy w sumie dobrze zrobili, bo to w sumie zachowało dużą część yy, graczy i dalej chętnie wszyscy w to grają. Powiem wam naprawdę, wszystkie te oficjalne serwery to tam non-stop minimum czterdzieści ludzi siedzi. Yy, dodali skiny do broni, które można na przykład leży na ziemi taka skrzyneczka, jakiś skinbox czy coś. Yy, daje się to do ekwipunku tutaj. Prawym otwórz i tam wypada jakiś taki yy, plan, to się nazywa plan do skinów, yy, którego można albo sprzedać, yy, albo się po prostu daje, daje się learn skin i się ma go na stałe do jakiejś yy, broni. Ja na przykład widzicie, mam do yy, snajperki, ale mam też na przykład, yy, patrzcie, remove skin, on normalnie tak wygląda. I set skin mam Tokyo Guldart i jakąś różową w ogóle snajperkę. Także ta mi się bardziej podoba, bo czarno-czerwona. I no teraz jej tu nie będzie widać, bo jest noc. Wyłączę. Nie, w sumie nie wiem, tu, czemu tu widać, że jest żółta? A, takie światło, dobra. Yy, w każdym razie fajna sprawa. I wiem, że te skiny też naprawdę niektóre bardzo dużo chodzą na, bo są też serwery do trade'ów, yy, gdzie ludzie wchodzą i się po prostu tradują między sobą. Yy, I albo za... O, tu mamy large'a. Weźmiemy go sobie.
I albo się wymieniają za dolary w grze, te wirtualne takie, albo za yy, te, za bandaże D X-y. Ale to naprawdę tysiące. Ludzie potrafią na przykład po tysiąc pięćset wydać na jakąś, nie wiem, snajperkę czy coś. A ja obecnie mam w ekwipunku, nie wiem, może z trzydzieści. Także jest troszkę różnica. Wychyliłem się do końca. Yy, I tak, tutaj jest też spawn super zombiaka, czyli tak, przy samolocie jeden, tam przy, przy tych czarnych kontenerach drugi, tutaj trzeci. Czwarty tam z końca w lasku on sobie chodzi, czyli cztery. Na środku pasa piąty, z końca pasa szósty i przy czołgach siódmy. Czyli jak mi się dobrze wydaje, jest ich tutaj w okolicy siedem. I najfajniejsza opcja to by było coś takiego, jakby ktoś miał na przykład swój serwer. Kupiłby sobie swój serwer. O Jezus, to wtedy, to naprawdę wchodzi się na taki serwer i jest się samemu, bo to jest prywatny serwer, także nikt tu nie, nie wam nie wbije na niego, jak jest hasło. Yy, I co? I przechodzicie sobie przez taką yy, bazę NATO i zabijacie siedem super zombiaków. No gwarantuję wam, że przynajmniej z jednego wam jakaś snajperka wyleci. Mi ostatnio przykładowo z jednego zombiaka to był chyba kurde rekord, wypadły mi trzy. Yy, wypadła mi M R K, wypadł... Co mi tam jeszcze wypadło? Yy, Blazer mi wypadł. Jeszcze tam część jakaś, nieważne. Yy, w każdym razie jest to na pewno opłacalne. Ja mam tą A V S S-kę, bo mi się podoba, bo ona nie dość, że jest cichutka. Jak się dobrze wceluje w głowę, to też zabija na strzała. Ale dlatego ja na razie wam pokazuję P V E, P V E, bo ja nie jestem kurde prosem i nie potrafię po prostu no takich quick quickscope'ów robić i zabijać innych graczy, bo to są prosy, oni tam wie, wiecie, biegnie, biegnie, nagle ktoś do niego strzela, on od razu szybko bandaże D X i od razu Riot Shielda i tylko wychyla i quickscope z A W P i się ginie, nie? Także ja na coś takiego to się raczej nie nadaję, chociaż, tak jak ja mówiłem, kiedyś postaram się coś takiego zrobić. Yy, wezmę kogoś jeszcze wtedy do gry. <clears throat> Najwyżej weźmiemy na, wejdziemy na jakiś serwer P V E i spróbujemy kogoś zabić. Jak na razie chodźmy tam może w las. Mam tego P K M A. Dużą y, ammo. W sumie super zombiak powinien chyba na równe sto y, ammo z P K M A zginąć. Yy, wiem, że bo jest jeszcze M dwieście czterdzieści dziewięć, ale ona zadaje chyba mniej damage'u, także potrzeba więcej. Ja i tak zawsze najpierw parę razy do niego strzelę gdzieś z daleka, tylko go tu na razie nie widzę. <clears throat> I wtedy jak on podbiega, no to rypie w niego full auto. O, jest tu gościu, on chyba bl-, on chyba blokował tego spawna tutaj z tego lasu. Bo jak ktoś za blisko stoi, to po prostu super zombiak się nie respi i to jest wtedy problem. Wow. Mm. Czasem warto też na takie wieżyczki wchodzić, albo tam na tamtą. Ostatnio tam taki fajny winter skin znalazłem, yy, do jakiegoś hełmu.
I zobaczymy, ale on chyba tu był pewnie, no. Dobra, także tak jak mówię, tu jest super zombiak, y, tu przeleźliśmy, patrzcie, stąd jest fajny widok. Patrzcie, ile tu jest namiotów. I naprawdę, jak się jest na jakichś oficjalach czy coś, można wejść na oficjal, gdzie jest mało ludzi, to wtedy jest większa szansa, że się tu znajdzie jakiś fajny drop. Bo tak to zauważcie, tu jest gościu, tam pewnie gdzieś też ktoś biega, na, na lotnisku non-stop są ludzie tam na pasie. Y, I cały czas ktoś tu chodzi i blokuje te spawny i te, dlatego te rzeczy takie podstawowe się respią i ciężko znaleźć coś fajnego. A często ktoś sprzed nosa y, ściągnie y, jakiś fajny item. Był tam? Nie, myślałem. Dobra, o, widzicie, następny biegnie. Yy, czyli tu jest, tu są namioty, tam są kontenery, w których też są fajne rzeczy. Tam z końca jest rozwalony yy, ten wielki samolot. O, jest super zombiak. Kurde. To co, spróbujemy go ubić. Znaczy oni też będą to chcieli zrobić, ale... O, on już do niego strzela. Zaraz tutaj super zombiak powinien przybiec. O, już biegnie. Także wbiegujemy tu szybko na górę. Przygonimy go do siebie. No jest tu cwaniaku. No chodź, chodź, chodź. Dobra, biegniemy do niego, pewnie mi ukradną. Jest snajpa, Mauser, moja. Także widzicie, udało mi się od razu. I mamy snajperkę. Zarąbiście. Zaraz wam ją pokażę. Chociaż Mauser jest podobno chyba najsłabszą snajperką, jak mi się dobrze wydaje. Gdzie on jest? Ukradł mi go! No nie, bez jaj, że mi go ukradł. O kurde, ukradł mi go. Dlatego wziął sobie go i tak spieprzył. No i to jest właśnie chamstwo, nie? Dosłownie milisekunda brakła, bo ja widziałem już, jak to podnosiłem, on sobie ją wziął. Pewnie, o, mają teraz w ręce. Lamus. I dlatego to mnie najbardziej wkurza właśnie w takich... Tutaj na tym P V P E, bo jest dużo ludzi i każdy się tylko chapie, żeby ukraść yy, jakiegoś, yy, jakąś dobrą broń. I co, on, nie wiem, czy on nawet do niego strzelał, czy nie. I to się nagle pojawiło na ziemi, podbiegł. To jest ciężko, jak nagle, bo tam czasem z niego sześć siedem broni potrafi wypaść. Też ciężko tak między wszystkimi znaleźć yy, akurat snajperkę. No i widzicie, no wziął sobie go. Chociaż tak jak mówiłem, Mauser to jest chyba jedna z najsłabszych, bo ona ma tam, nie wiem, może sto dziesięć damage'u, z czego jak ktoś ma jeszcze heavy armor, czyli ten, to jest najlepszy, i Castile Helmet, czyli ten N V G, bo głównie z tym N V G biegę, G, tfu, aż się zaczynałem yy, ten, mieszać. Yy, Castile N V G, czyli z noktowizją. To one tam zmniejszają też damage, czyli jak ktoś do gościa strzeli z Mausera, to zlołuje go, zostanie mu życia tam, nie wiem, po kostki czy coś, ale co z tego, jak jakiś pros od razu sobie używa bandaże D X-y i, i się chowie. Także i tak na dwa strzały by go trzeba było trafić. Przykładowo taka V S S K, zaraz ile ma V S S K? Ona też nie, ona też ma w sumie sto dziesięć, ale tak jak mówię, ona jest cichutka i to jest plus, bo z Mausera jak się rypnie, to od razu z daleka słychać, skąd ten strzał był. A z V S S-ki się strzeli i goście są głupiały, gdzieś tam po prostu zaczyna biegać z zygzakiem i wtedy łatwiej, łatwiej go trafić, bo gościu nawet nie wie, w którą stronę tego Riot Shielda musi rozstawić, żeby się za nim schować. Tu mam jeszcze wieżę. Możemy sobie na wieżę wejść, także wam pokażę tutaj całą okolicę jeszcze dokładnie dookoła. Jak to tu wygląda. Tutaj w okolicy Super Zombiaka chyba nie ma. Tam zawsze często ktoś kampi na tych karetkach, bo tam się też często spawni Super Zombiak. Oni po prostu, tak jak widzicie, myśmy tu zrobili, strzela się do zombiaka. On wtedy podbiega, a my jesteśmy gdzieś wysoko, no to on po prostu stoi i nie wie, co ze sobą zrobić. No to się rypie do niego yy, cały magazynek z P K M A. O, tak jak mówiłem, ktoś oczywiście kampi. O, i nawet drugi. Często tu po kilka osób po prostu stoją. O, tam strzelają. To jest chyba ten, nie wiem, czy ten na namiotach. Bo ten z trawy nie mógł się jeszcze pewnie zespałnić. No to długo zajmuje. E, o, i tu macie czołgi. Zaraz wez-, wezmę wam, Boże, o, tą V S S-kę. Tu są czołgi i tu między nimi, tam gdzieś też na lewo, on tu gdzieś sobie łazi ten super zombiak w okolicy. Ale chodźmy na samą górę. Ja te bandaże D X ja sobie to muszę, o, pod trójkę dać, bo jest najłatwiej wtedy kliknąć. Tu nic nie będzie, bo tu, a, jakieś pierdoły. Ja mam taki duży plecak, ja to w sumie może, mogę czasem sobie zbierać od Deagle. Eee, no bo to daje, o, jest super zombiak, patrzcie go. Widzicie, sobie chodzi ładnie. Także ja bym tu mógł gdzieś, no w sumie nawet nie mam gdzie zeskoczyć, żeby go tu zagonić. O, i tam chodzi sobie następny. Kurde, dobra, kusi. Zróbmy tak. Dobra, zeskoczę. Mam nadzieję, że nie zginę. O, w sumie nawet mi nic nie zabrało. Zarąbiście. Zmienimy sobie od razu na P K M A. Bo muszę tam pobiec. Znaczy tego z, tutaj z tych yy, hangarów jest najcięższe, najciężej zabić. <clears throat> Ponieważ po prostu tu nie ma żadnej miejscówki, gdzie się można przed nim schować. Bo tak to zacznie rypać, rypać, rypać i wtedy jest ciężko. Po-, pójdźmy sobie na spokojnie tam na ten samolot.
I wejdziemy na... W sumie na straż pożarną wchodźcie. Ja ostatnio wszedłem na karetkę, to on wszedł za, e, za mną na, na nią. O nie, co tu wybuchło? Nie mówcie, że tu koleś sobie przed chwilą przyszedł. Chociaż czasem też się tak buguje to. Dobra, nieważne. Spróbujemy zrobić tak, że tam pójdziemy, spróbujemy go zabić i strzelimy do tego, jak jeszcze będzie stał i zabijemy drugiego. Byle tylko w okolicy nie było kogoś innego. Dobra, gdzie on jest? Stoi tam sobie. Okej, elegancko. Ci już tam coś gadają. No, bo to jest ten czat głosowy. Tu na, na dość blisko, znaczy na dość daleką odległość łapie. Dobra. On już tu przybiegł. Dobra. I rypiemy. I widzicie. Imitar, imitar, Steyr A U G. Same słabe rzeczy. M cztery, bandaże, Six Hour, F N, Scar i ten. Dobra. Yy, strzelimy do tamtego. I przyjdzie sobie do nas. Large'a weźmiemy. Dobra. No chodź tu. Czy w okolicy jest ktoś? Zaraz zobaczymy. O, już jest dzień, a ja dalej z noktowizją chodziłem. Dobra. No chodź tu, no chodź. Dobra. Kurde, nie udało się. Zobaczymy dookoła, czy ktoś tu się sępi na skiny. I co mamy? Night Stalker, Imitar, P K M, R A H, M cztery, Castle. Czyli widzicie, znowu snajpy nie było. No kurde, szkoda. Naprawdę szkoda. Ale to trzeba chodzić. Widzicie, w tamtym akurat przy, na trawie, tam akurat była snajpa. Yy, I co? Tam teraz pewnie się będą gdzieś spawnić. O, oni tam już kampią dalej. Goście ma nawet skina z mieczem świetlnym. Czyli to jest chyba Brotherhood, tylko jako zmieniony skin. Inaczej to wygląda. Yy... I co? Tak, tak jak mówię, tam nawet nie ma co podchodzić, bo tam praktycznie zawsze, zawsze co jestem, to tam ktoś stoi. Bo najłatwiej mu jest stamtąd strzelić do y, super zombiaka na środku pasa i z końca pasa. I czasem nawet może z tych y, czołgów, co tam chodzi. I wtedy mają trzy, które do nich podbiegają, bo oni tam sobie kampią na tych kamperach. Kampić na kamperach, dobre. E, no i, i zabiega, zabijają. A, to tu przyszedł następny gościu. Także naprawdę tu się dużo dzieje, zobaczcie. siedemdziesiąt jeden dalej ludzi, cały czas tu jest y, dużo ludzi. Jest w sumie ranek, po południu to jest praktycznie cały czas non-stop full server i ciężko na niego wbić. Yy, przypomnę wam nazwę Colorado V dwa P V E server.
Zapraszam wszystkich do grania, bo tak jak mówię, jest fajnie. Niektórzy mają właśnie radochę, ja mam radochę, że sobie pobiegam i pozabijam super zombiaka, bo czasem z niego naprawdę może coś fajnego yy, wypaść. I co? To myślę, żeby było na tyle. Jak się podobało, zostawcie lajka, bo mi to naprawdę dużo da po takiej przerwie, bo na razie mam y, mały zasięg ogólnie. Y, subów trochę jest, ale co z tego, jak to tam nie dochodzi do y, dużej liczby osób. Także jak się podobało, zostawcie lajka i będą kolejne odcinki. Patrzcie mapę. Jest dużo rzeczy, które mam na przykład, y, mogę wam pokazać, odwiedzę i zobaczycie, jak wyglądają te miejscówki, jeżeli na przykład y, nie gracie, albo nie wiem, nie macie możliwości grania, bo wam to nie pójdzie, czy coś, bo niektórym na przykład może to nie pójść. Możecie też napisać, jaką byście chcieli miejscówkę, do której mam pójść. Nie wiem, czy do Campos, czy do Boulder, czy do Noran Military Base. Jest naprawdę tego dużo. Yy, chyba że wolicie na przykład P V P, to wtedy też się zastanowię i yy, spróbuję coś yy, nagrać. Jak oczywiście ginę sto razy w jednym odcinku. Okej, to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.